Witam wszystkich!
Witam wszystkich!
Witam wszystkich serdecznie.
Bardzo serdecznie. <laughs>
<laughs> Moi drodzy, kolejny odcinek na tym kanale, dzisiaj z nami jest Neon. I teraz w tym momencie, ale poczekaj, mordo, opis i zjeżdżasz, klikasz kanał Neon i subskrybuj.
Siemano.
Mordy, kolejny odcinek na kanale codziennie, jutro odcinek z basenem. Musicie subskrybować, moi drodzy, 19:30 jutro odcinek z basenem. Bardzo dobry odcinek, już nie przed kompem przede wszystkim. To dzisiaj będziemy oglądać ludzi, którzy wybudowali zjeżdżalnię własnoręcznie.
Prymitywnymi narzędziami.
Tak.
Prymitywnymi, bo tak naprawdę nie mamy pewności co do tego, <laughs> czy oni to robili bambusem czy koparą, nie?
W cudzysłowie, właśnie. <laughs> Dokładnie. Zaraz będziemy analizować wszystko, moi drodzy.
Dobra.
6000 lajków, następny odcinek z Neonem wjedzie oczywiście na rejony. I subskrybujcie kanał, zjedźcie na dół, zasubskrybujcie, lecimy po pół miliona. Tyle! Weźmy sobie, zacznijmy koment...
Stary?
No.
Nie chcę się rządzić na twoim kanale, ale mam propozycję. Komentujcie ten film razem z nami i napiszcie w komentarzach, czy według was to jest fake, czy naprawdę to jest, bo...
Właśnie. Właśnie, napiszcie po prostu, co sądzicie również, tak jak my będziemy komentować, skomentujcie to w opisie. Znaczy w komentarzu, w opisie. No. Lecimy! Zaczynamy, jesteśmy na polanie, tam Rezi gdzieś pewnie swoim motocyklem jeździł, czy crossem, endurą właśnie.
No, enduro jak nic, enduro.
A, znalazł sobie miejsce.
Gościu sobie na bosaka idzie. O, i kikiem sobie naznaczy tutaj stary kółeczko. Zobaczysz.
Dobra, no.
<laughs>
<laughs> A, skąd zgadłeś?
<laughs>
I co, i będzie budował pewnie dziurę tutaj, nie?
A, bo on tak wykopie całe to kółko, stary.
Aha.
50 on się do jądra ziemi dokopie.
No, ale dobrze mu idzie, zobacz, jak szybko to kopie.
<laughs> W ten sposób. No, dobrze idzie.
Nie, serio, on to tak niesamowite.
Ej, patrz, tutaj takie ślady po koparce. <laughs> Takie proste, równe ślady. Patrz, bo gdyby on to kikiem wszystko robił, to by miał takie, wiesz o co chodzi?
Ale gdyby on to kijem robił.
To by miał stary, patrz, co jest? A bo takie kawały odpadają tego.
No, to akurat już mu dobrze idzie, moi drodzy. To znaczy, my rozumiemy to, że znaczy, naszym zdaniem jest to po prostu, że pomagała mu. Nie, że rękoma to wykopał całe, tylko wiecie, jakimiś urządzeniami czy cokolwiek.
Że zaraz będą kanały komentary będą mówić: no co ty nie powiesz? Wow! <laughs> Ale patrz, tutaj mnie...
No i co, i wykopał sobie, nie, to jest...
Najbardziej mnie zastanawiają dwie rzeczy, stary. Pierwsza, że to są takie równe, te takie, wiesz, jakby po prostu wbiłeś tam łopatę albo jakiś ten, koparę.
No. Znaczy to niby jest, no tutaj na przykład, ale to niby jest jeszcze szansa to zrobić kijem, ale patrz, jak on robi to kijem.
No tutaj. No, to inaczej wygląda tutaj na dole po prostu.
No może potem paznokciami to zdrapywał.
<laughs> Albo gładził tak, wiesz.
<laughs> No właśnie.
I stary, druga rzecz, która mnie zastanawia, że po prostu ludzkie mięśnie by nie wyrabiały przy tym.
No.
Bo patrz, on tak cały czas takie mocne ruchy wykonuje.
Ale to się da zrozumieć, bo to po prostu wiesz, jest YouTube i oni to nagrywają.
No.
Ale to, co zrobią, to i tak jest pewnie ładne. Bo to nawet jak to jest koparką, w ogóle ten szanuję po prostu, że zbudowali takie rzeczy.
No. To i tak szacun. I to jeszcze w takim miejscu, nie? W sumie random.
No, dokładnie, więc.
Wiesz, co mnie ciekawi? Czy jakby pojechać w tamto miejsce, to tamto stoi, czy oni to potem, nie wiem...
Nie, mi się wydaje, że to stoi.
Serio?
No.
Ale jaja, stary, ale bym sobie tam pojechał.
No po co by mieli to niszczyć? A, są bambusy! Jak w Minecraft, nie?
No, to stary. Ej, mnie zastanawia jeszcze jedna rzecz. To on tu buduje basen.
Tu będzie basen, a tu będzie zjeżdżalnia.
Trzeba już wybrać się tam i się tam kąpać w basenie, stary.
<laughs> Tylko będzie taka, wiesz, woda taka.
Jeszcze jedno, stary. On musi przy tych bambusach wlać wodę, żeby rosły.
Ty, ale on to wszystko sam buduje, to jest dla mnie jakiś... Jeszcze jakby mu jakiś kumpel pomógł albo coś.
A on nie ma przyjaciół.
<laughs>
<laughs> Bo on zamiast chodzić do szkoły i przebywać, spędzać czas z kumplami, on wolał budować baseny, stary. I zarabiać pitos na YouTubie.
No i to pewnie gruby pitos, nie? Pa, no bambusy. Aha, i... Dobra, już wiadomo, że to będzie taka zjeżdżalnia. Nie no, to jest niemożliwe, ile on by to budował. Ale tak pomyślmy, żeby skopać takim patykiem tą dziurę, wziąć te wszystkie bambusy takie idealne, zrobić tą zjeżdżalnię, ile by mu to dni zajęło? Ale to jest właśnie odmiana klocków Lego. Jak dziecko się bawiło klockami Lego, to teraz buduje basen na przykład, nie?
<laughs> Stary, ale w ogóle, żeby wykopać ten dół, tą dziurę, to nie wiem, to jest dla mnie tyle czasu. Tą metodą to jest według mnie nierealne.
No, to już jakieś rusztowania se zbudował.
O stary. Ale skubaniec.
Pa, pa, pa. A, jest.
O, dobrze, dobrze, dobrze!
O!
Nice, nice.
<laughs> I czym on to zawiązuje w ogóle?
Ścięgnem. <laughs>
Kurde. No ale on jest taki spokojny, ja bym już był zdenerwowany, bym się już nie chciał tego robić.
No. I ja też, stary, był strasznie wkurzony.
Pa, on jest takim spokojnym człowiekiem.
Musisz go, stary, zaprosić do siebie i nagrać z nim basen.
No, albo reakcja, jak on robi te filmy.
No.
No nie wiem, ale i tak podziwiam gościa, naprawdę. Widzisz, w takiej pozycji zawsze się Lego składało, nie?
No, to prawda. A potem tak bolały kolana. Ja pitole.
Znaczy ja zawsze nie umiałem wysiedzieć w takiej pozycji.
Ja też.
O, kroi bambusa na pół. Jaki jest plan? Aha, on przecież robi to, dobra, nieważne.
No.
<laughs> O, to już jakieś te...
<laughs>
Takie równe deseczki, pa, skąd on tyle wytrzasnął? No to będzie boleć dupa i w ogóle plecak będziesz potem zjeżdżał przecież.
Ale on nie będzie potem zjeżdżał, to jest do wejścia chyba tylko.
Nie no, to jest zjeżdżalnia. Chyba że wyleje jakiś cement na to albo ten, nie mam pojęcia.
Ała. A może coś wyleje zaraz, no. Jakąś papę. <laughs> O, błotko będzie.
<laughs> Kaszankę. O, dzbany. Nie, on to w jakiś...
I potem on to zatchnie to błotko tam.
Aha. Zamiast cement, bo zawsze cement używali w takich filmach, co ostatnio z bykiem oglądaliśmy.
Czaisz, grzebiesz se w tym błocie i takiego wielkiego robala. O fuj.
O.
I on ci się wgryza w łapę.
Pa, jaka ciapa.
A, cegły będzie robił z tego.
Co ty gadasz?
Nie cegły, ale coś będzie lepił z tego, że to będzie wysychać potem i on to będzie odlepiał i...
Weźmy kiedyś przetrwajmy w takim lesie i zbudujemy sobie taki szałas.
Ja już przetrwałem w swojej
Jak będzie tutaj milion wyświetleń, to robimy coś takiego.
Ale mnie wtedy nie ma.
<laughs> A mnie wtedy nie ma.
Ja już przetrwałem w twojej altanie.
Aha, i to jest niby taki jakby zastępca cementu, ta?
Tak.
Skąd? Ile on by to robił?
Ja pitole. A skąd te cegły po prawej i po lewej? Patrz, skąd się to tam wzięło?
<laughs> Nie wiem. Bo my w ogóle, widzowie, przewijamy sobie troszkę film, żeby wiecie, nie było nudno.
Ej stary, ała! Jakby to... A! Jak to boleśnie wygląda na razie.
No a on potem będzie zjeżdżał, czy o co? Jak on będzie potem... Ale jak to on to wygładził tak ładnie? Uklepmy, poklepmy, jak poduszkę przed spaniem. On ma te cegły. Znalazł pewnie tam gdzieś, wyrzucił jakiś rybak.
To nie ma sensu. Że te bambusy wytrzymają, nie? Taki ciężar.
Aha, robi sobie chatkę, patrz. A, to będzie, jak to się nazywa? Na basenie, co masz gościa, który pilnuje, żeby się nie...
Ratownik.
Ratownik tam będzie.
Ja <laughs> Jedna osoba się kąpie w basenie, a on tak patrzy i...
<laughs>
O!
Taki ratownik. Chłop nic nie gada w tym odcinku. Ja bym mówił do siebie przez taki czas.
Ja już bym zwariował, stary. Ja pitole.
Ale to będzie łatwo spalić, nie?
<laughs> Ale w razie czego blisko jest basen, to tylko się...
<laughs> Ale fajniutkie. Kurde, nie jestem mega ciekawy, jak on zjedzie. Przecież to można tak wyrąbać łatwo na...
Ej, ale oła, jak ja byłem mały, to ja spadłem ze zjeżdżalni, stary, na łeb. A, żeby się woda nie, wiesz, w ziemię nie
Czy o... Wiesz, co on będzie robił teraz?
wylepiał to całe.
Obklejał całe.
Wiem.
Kurde, to jest niemożliwe przecież.
No wiem, że to jest niemożliwe, stary. Jeszcze żeby w ogóle nawet sam fakt tego, żeby wyprodukować tyle tego jak tej gliny, no nie?
No.
Stary, żeby tego tyle zrobić, to ja nie wiem. Samo to już jest nierealne, nie?
Pa, zaraz będzie przejście i już będzie... Tyle. <laughs> Właśnie o tym chciałem mówić, nie?
No.
Nie no, ale i tak szacunek, kurde. My się męczyliśmy przy napełnianiu basenu z balonami, a co dopiero, kurde, oblepianie dziury jakimś cementem. Ale ładniusie. A jeszcze wodę tam nalej, byku. No sobie kark złamiesz, jak zlecisz.
Ale ała, to nie wygląda dobrze, serio.
<laughs> Gdzie teraz z tymi dzbankami chodzi?
Ja! Z bankami wypełnić to... Jasne, stary! Wiesz ile, pamiętasz ile się u ciebie to lało, nie?
<laughs> Patrz, stary, to nie jest normalne. Nie...
Jasne, no. A zobaczysz na końcu jeszcze ona będzie taka czysta ta woda, zobaczysz.
To zaraz będzie tutaj, już będzie do połowy wody, będzie cięcie. A czy wiem, że on i tak by nie pokazywał tego, jak to leje, ale...
No, timelapsa by mógł zrobić.
Mógł, no.
No. A tu nigdy nie ma timelapsa.
O, już tyle. Powiedz mi, ile takich dzbanków bym musiał nalać? Z kilkaset?
Wow.
Może kilka tysięcy?
Dobrze mu idzie.
Taki dzban ile ma? Z 10 litrów? A tu ma... Nie, to jest... Ale szybko, nie? Szybko mu idzie.
Tutaj nie ma z 10 litrów, tu jest z 5 maksymalnie.
5 w takim?
No. Przecież
No to z tym ty to jeszcze lepiej.
porównaj sobie to z 5-litrowym baniakiem wody, takim co kupujesz w sklepie.
No, w sumie, no to z 6 może coś takiego.
Nie, masakra, to jest dla mnie masakra totalna i to jest nierealne do zrobienia według mnie.
Nie, no jest zjeżdżalnia, ale on wskakuje do tej wody, no dlaczego?
Chciał pokazać, że jest tyle tej wody. I że jest subcio.
<laughs> Subcio.
Patrzcie, jest ciepło, ale ja mam fajnie w wodzie. Zjedziesz pan ze zjeżdżalni?
O, ale ma też drabinkę do wyjścia. Ciekawe, czy on zjedzie z tego. No ale bardzo ładnie to jest zrobione w sumie, nawet jak to robili jakimiś, kurde, narzędziami czy cokolwiek. I tak szacuneczek, moi drodzy, napiszcie właśnie w komentarzu, co sądzicie. Czy też wierzycie w to, że on to wybudował?
<laughs> No my nie.
No to jest nasze zdanie tylko, nie? No, zależy jak wy tam macie, nie? Wchodzi.
Czemu tędy?
Ale jak on chce... Ale tam pewnie jest ślizg.
O nie.
Ale się mógł wydupić w ogóle, ja bym nigdy tak...
Nie, nie, chłopaczku.
Ty, ale jak on by z jakąś prędkością poleciał, to on przecież wyleci z tego, przecież to jedna cegłówka chroni go od wypadku.
No. Jest jeszcze taka bolesna.
Patrz!
Nie, ała, ała, nie, nie mogę na to patrzeć. Super zjeżdżalnia. <laughs> Nie no, on tu zjeżdża jak pingu.
Ale ja bym nigdy nie zjechał, ja bym się bał, szacunek dla gościa. Ja bym się tak bał z tego zjechać.
Ale stary, to po co robić taką zjeżdżalnię, jak nawet nie możesz sobie zjechać?
Patrz. Ale patrz, patrz, jak on zjedzie, to wygląda, jakbym mógł wylecieć teraz, nie? Patrz.
Ała, fuj, nie. Mnie bardziej wiesz co boli? Że nogą można o to zahaczyć i się tak obedrzeć.
W ogóle, bo bardziej się boję wylecieć stamtąd, kurde.
Ja już wolę wylecieć niż się obedrzeć.
Jezus, ale ładnie, ładnie jest zrobione. Ale co mogę <laughs> więcej powiedzieć, no.
Ej, ale mnie trochę cringe łapie, jak to widzę. Teraz kanał komentary. A mnie cringe łapie, jak widzę wasz film i wasze mordy.
Moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Z nami był Neon.
Dziękuję również. Fajnie się oglądało.
Napiszcie, co sądzicie o filmiku. Mi się osobiście podobał, tylko nie wierzę w to, że to jest zrobione własnoręcznie jakimś kijem. <laughs> Nie wierzę w to po prostu. Ale napiszcie, co sądzicie, czy chcecie następny odcinek z budowania czegoś na survivalu.
<laughs> Zbudowania czegoś na survivalu. <laughs>
<laughs> Jak Minecraft. Moi drodzy, dziękujemy bardzo. Pamiętajcie, by zasubskrybować kanał, stawiania łapeczki do góry. Może wam się uda dobić 6000, zobaczymy. Wbijajcie też na inne odcinki oraz wpadajcie na kanał gamingowy, który jest w opisie. Tyle chyba, nie?
Jo.
No, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. Elo!